Zębatkę. No i zobaczymy, na ile to wszystko wpłynie na to, co oglądać będziemy już za chwilę w wyścigu czwartym. Dobry start Okoniewskiego, jeszcze lepszy Rune Holty. Został po starcie Grzegorz Walasek, ale teraz atakuje przy krawężniku. Okoniewski wyprzedzi Rune Holta. Walasek walczy z Andrzejem Huszczą, wypycha teraz kapitana ZKŻ-u Quick Mix pod bandę. Holta przy krawężniku, nasi na czele. Wolny jest Walasek, wolny jest Holta. Okoniewski jak zwykle na torze w Zielonej Górze prezentuje się wyśmienicie. Teraz oglądamy Andrzeja Huszczę na drugiej pozycji. No a zawodzą częstochowianie. ZKŻ prowadzi w stosunku 5-1. No i teraz czy kapitan ZKŻ-u Quick Mix dowiezie dwa punkty z jednym bonusem do mety? No zbliża się Holta. Walasek już bezradny. Za chwilę zawodnicy i Huszcza, i Holta rozpoczną ostatnie okrążenie. Zanosi się na 5-1 dla ZKŻ-u Quick Mix. Mieliśmy namiastkę walki w tym wyścigu. Huszcza szeroko, ale będzie 5-1 dla ZKŻ-u Quick Mix. To wymarzony dla Rafała.